Tak, ma pani rację. To się nazywa wyłączanie prądu, wyłączanie wody, ponieważ ponoć nie ma. Nieprawdą to jest. To chodzi o to, żeby całkowicie spacyfikować naród polski. Ale my nie gęsi. Różne powstania były. Będzie jeszcze jedno powstanie, największe.
Viva Druga Rzeczpospolita!
Bo nie można mordować narodu polskiego i dzieci. Nikogo.
Dzisiaj macie pieniądze, jutro nie będziecie mieli, bo i oni wam zabiorą. Nie dostaniecie i wy pieniędzy.
Duży ładunek energii.
Policja też nie będzie miała pieniędzy.
Nie ma się z czego śmiać, proszę państwa.
Czasami eksploduje.
Bo nawet nie wiecie, co wasi szefowie MSW wam szykują. Nawet nie macie pojęcia.
No, ja muszę się pilnować sam.
Ale odczujecie to na własnej skórze już niedługo. Masowe, policjanci masowo odchodzą z policji. Masowo. Jest niedobór i będzie. Zdejmują mundury i wychodzą, bo wiedzą, że to jest przekręt. Mówię tu o oficerach, a znam ich setki. Przychodzą do nas, użalają się. Dlatego odchodzą z policji. Pytam się, a ci młodzi, co są niedoświadczeni? To są tak zwane pistolety, na nich mówią. To jest skandal. Zobaczcie wojsko. Na Białorusi jak można postawić płot za 1 400 000 000 złotych, a wcześniej 400 milionów za te kolczatki. I kto to rozkładał? Żołnierze. Dzisiaj, za nasze pieniądze. Dzisiaj taki płot powinien być rozbieralny.